Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do rozpakowania Moto X Play, czyli tej mniejszej wersji Moto X. Oczywiście pudełko mamy troszkę inne tutaj, jakby zawartość tego pudełka też inaczej wygląda. Przejdźmy może sobie do tego, co mamy w środku. Telefon odkładamy, zaraz się na nim skupimy. Jeżeli chodzi o wnętrze, nie wiem, czy to jest standardowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o Motorola w przypadku tej ładowarki, bo wygląda to dość dziwnie, że jest wejście na dwa kable. Gdzieś tu jakiś amperaż by się przydał tej ładowarki. Tak, jeżeli chodzi o wyjście, mamy 1150 mAh, więc tak to wygląda przy 5 V na wyjściu. Taka dość śmieszna jest ta ładowareczka. Masa papierków. Oczywiście tu się w tej kwestii nic nie zmieniło, więc masa papierków, tego nie będziemy czytać. No i kabel. Kabel jest chyba dość długi, tak się wydaje, chociaż nie, wygląda na dość długi, więc to jest wszystko, co mamy w pudełku. Możemy sobie to odłożyć i przejdźmy sobie do telefonu i będziemy oczywiście sobie go konfigurować. Mamy tu urządzenie, które ma ekran IPS LCD 5,5 cala, Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. O, zawibrowało, więc uruchomił się. Jeżeli chodzi o specyfikację, mamy tu oczywiście Snapdragon 615, Adreno 405, 2 GB pamięci RAM wbudowane 16 lub 32 GB w tym urządzeniu, microSD do 128 GB, no i chyba najważniejsze w tym urządzeniu, wiele osób to podkreśla, bateria 3630 mAh, więc strasznie, strasznie dużo. Oczywiście z tyłu mamy taki, no niby plastik, niby gumę, ale taki bardzo przyjemny to jest, dodatkowo podwójna dioda doświetlająca LED, aparat 21 megapikseli ze światłem 2.0. Na dole mamy złącze do ładowania micro USB 2.0. Z prawej strony możecie zauważyć, że mamy przycisk power, który jest oczywiście specjalnie oznaczony. Ma tu taką fakturkę dodatkowo, przycisk głośności. Po lewej stronie nie mamy nic. No i u góry troszkę inaczej to wygląda, bo to urządzenie też chyba takie bardziej smukłe jest niż w przypadku X-Style'a. Mamy złącze na nano SIM microSD oraz wejście na słuchawki 3,5 mm, więc tak to się prezentuje. No ten tył jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Strasznie fajnie to wygląda. Nieźle to jest spasowane, nic tu jakoś specjalnie nie skrzypi, więc wygląda i zapowiada się to całkiem fajnie. Może skonfigurujemy sobie to urządzenie. No i mamy gotową Moto X Play do użytkowania. Oczywiście Google Now z lewej strony. Powiem Wam od razu, jeżeli chodzi o te elementy, które zauważyłem, że niestety ze spasowaniem jest niezbyt Niezbyt dobrze. Troszkę luźny jest ten przycisk głośności, przycisk power już lepiej, ale ten głośności niestety strasznie się rusza. Natomiast bardzo podoba mi się to, co widzimy z tyłu. To wygląda nie dość, że ładnie, wygląda bardzo premium. To podejrzewam, że ten element również jakoś specjalnie nie będzie się niszczył. W końcu dostaję urządzenie też to później, więc podejrzewam, że sporo recenzentów już przetestowało ten model i póki co możecie zobaczyć, że wygląda to naprawdę całkiem, całkiem nieźle. Dajcie znać, co byście chcieli wiedzieć odnośnie tego urządzenia. Ja oczywiście wszystko sprawdzę. Czekam na wasze informacje. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!